Przede wszystkim zajrzyjmy do żółtej książeczki. Na stronie 15 mamy bardzo podobnie wyglądający kąt. Tylko brakuje nam jeszcze punktu M, zatem wybierzmy taki o możliwie najmniejszych całkowitych współrzędnych. To będzie punkt o współrzędnych minus 1 i 2. Jeszcze przekonajmy się, że to jest poprawny punkt. Wystarczy spojrzeć na współczynnik kierunkowy minus 2, aby stwierdzić, że prosta opada na zasadzie jedna jednostka w prawo, dwie jednostki w dół. Przeciwnie, jedna jednostka w lewo, dwie jednostki do góry. Także mamy pewność, ten punkt może mieć takie współrzędne. Zgodnie z definicją kosinusa będziemy potrzebować jeszcze długość promienia wodzącego, który obliczamy albo z twierdzenia Pitagorasa dla takiego trójkąta prostokątnego, albo wprost z tego wzoru. Mamy r równe pierwiastek z x kwadrat plus y kwadrat. Po podstawieniu odpowiednich liczb dostaniemy pierwiastek z 5. To by oznaczało, że cosinus alfa zgodnie z definicją to jest x dzielony przez r, czyli minus 1 dzielimy przez pierwiastek z 5. To pozwala od razu odrzucić dodatnią odpowiedź z punktu C. Tutaj mamy na pewno wynik ujemny. I możemy też odrzucić odpowiedzi z punktu A i z punktu B, ponieważ w tych odpowiedziach nie ma pierwiastka z 5. A tego pierwiastka nie możemy się pozbyć. To znaczy możemy się pozbyć, ale co najwyżej z mianownika i wtedy ten pierwiastek będzie w liczniku. Odpowiedź jest w punkcie D. Na koniec przekonajmy się, co kryje się w tych odrzuconych odpowiedziach. W punkcie A mamy minus dwójkę, czyli współczynnik kierunkowy naszej prostej. Tymczasem ten współczynnik to nic innego jak tangens kąta nachylenia tej prostej. W naszym przypadku to po prostu alfa, ponieważ to będzie zawsze kąt leżący na prawo od prostej i nad osią x-ów. Z drugiej strony ten wynik potwierdza się również z definicji. Tangens alfa to jest y dzielony przez x, czyli u nas to będzie 2 dzielone przez minus 1. To może teraz jeszcze zastąpmy tangensa przez stosunek sinusa do kosinusa. I skoro to jest równe minus 2, to z tego wynika, że sinus alfa jest równy minus 2 razy cosinus alfa. Jak podstawimy za cosinus alfa wynik z punktu D, to dostaniemy wynik z punktu C. Także w punkcie C mamy sinus kąta alfa.
Również w przypadku tego sinusa możemy wykorzystać definicję, tylko początkowo będziemy mieć pierwiastek w mianowniku. Pozostał jeszcze jeden punkt, który opiszę na czerwono, ponieważ występuje tam pominięta w podstawie programowej funkcja cotangens. To jest po prostu odwrotność tangensa, czyli minus 1 druga.